Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a w dzisiejszym odcinku gramy oczywiście w Red Dead Redemption 2. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole i lecimy oczywiście z misją z Mary Beth. Chcę z tą porozmawiać, już dawno mieliśmy zrobić tą misję, także lecimy na nią. Przetrę tylko kamerkę, żeby było ok, bo widziałem, że chyba rozmazany ekran był, jeśli dobrze widziałem. Także zobaczmy, co nas czeka. Dosyć długo u niej nie byliśmy.
That horse drops a present, you're going to clean it up.
Okay, take it easy.
Dobra tam.
Good morning.
See that? That is how you get a good
Gulasz jeszcze nie jest gotowy, wróć po południu.
Come on, my turn now, please.
Oh, no.
Hello, Mary Beth.
Oh, how are you, Arthur?
Siema, co tam?
Fine. How are you?
Nie, nie i po trzykroć nie.
I'm well, I think. It's been quite a run we've had, but we're still alive.
So, no regrets?
Regrets for what?
Well, for joining this band of maniacs.
If you're a girl without means in this world, life is very scary. You boys cared for me before no one cared for me. Well, life weren't very nice, Arthur. Not after Mama got typhoid, and that was a long time ago.
Sure.
What about you?
Sure.
I heard you ran into that Mary girl.
Yep.
And?
Got me thinking how that all ended. Long time ago now.
What happened?
To co zwykle.
Well, she didn't love me enough, I guess. Or I wouldn't change.
Huh. Well, she was a fool then, Arthur.
Well, she put a lot of good years in on an outlaw. She definitely was a fool.
In these books, life seems so simple, but in reality, I can't make head nor tail of it.
Mr. Morgan! Mr. Morgan, we have a problem.
Jakie problemy?
A real problem. It's Tilly.
What?
She's been taken by them Foreman brothers she used to run with. Come along!
The Foreman brothers, what are they doing here?
Well, I don't know what they've been doing here, but I can tell you what they're going to be doing here. Dying.
Sure. Do we need more guns?
You and I can handle this, Arthur.
Where are we heading?
No dobra.
I'll tell you on the way. Just get going.
Ciągle kogoś porywają. Ja nie wiem, jak to jest.
All right, head for Rhodes, and quick.
Czy oni się
She's in Rhodes?
ruszają z obozu i trafiają akurat na niedobrych ludzi,
No, she's at a place called Bradley's house, just west of there.
How do you know?
When we first got here, she told me she was worried that our camp was near a sweet house that gang she ran with used from time to time.
czy oni, nie wiem, przyjeżdżają do obozu i ich ładują i nic. Nikt nic z tego sobie
And you told Dutch?
No.
nie robi.
She spoke to me in Confidence.
Nie wiem, wydaje mi się, że ta pierwsza opcja, że
I suppose I didn't think it would be a problem.
And now it is.
oni się wychylają za bardzo i
Oh, yes.
What do they want with her anyway?
co? I zostają porywani bez powodu.
I think I saw one of the foremans hassling her and Valentine.
I trafiają nie na właściwych osób.
Yes, they probably followed us down here. You don't know what happened? She killed one of them, for good reason, but clearly they don't see it that way.
Tilly?
Yes, young Tilly Jackson isn't as sweet and innocent as you might think.
A i w międzyczasie, między odcinkami sobie
But like I said, she was defending herself.
kupiłem amunicję, takie różne rzeczy i wyczyściłem wszystkie bronie olejem z węża,
She fled and fell in with us right after that. I just hope we can get to her in time.
It's not too far.
więc powinny teraz elegancko działać.
If they touched a single hair on that girl's head, I will eviscerate the sons of
Dokupiłem sobie wszystkie serca i wszystko, co jest najpotrzebniejsze dla mnie.
bitches. Okay, I think that's the place up ahead.
Więc myślę, że spoko, <clears throat> bo mamy przynajmniej zaopatrzenie.
I think there's a guard.
I'll deal with him.
Whoa.
Kind sir, we're lost and in need of help.
<laughs> Jakie wejście.
Now get out of here.
Oh, I see that kindly face of yours, and I know that for the right inducement, a gentleman such as yourself.
O.
Quick, Arthur!
Too damn close.
They probably heard us.
Ale to zrobiłem.
Hey in there!
Tilly, nic ci nie jest?
It's okay, Miss Tilly. Now, let's get you out of here.
Już, jesteś wolna.
There was...
Ale ich porobiłem w sekundę.
It don't matter what you thought, it's okay.
Myślałem,
Now, let's go.
Oh, come along, miss.
Thank you, both of you.
że to oni oddają w ręce za...
It was Anthony Foreman. He thinks he owns me.
I ich nie poszylim, ale zrobiłem wjazd.
I remember. Where is
He went out hunting or something. There were five of them, I think.
Well, we killed those fellers there.
There they are.
Come on.
Tilly, grab that gun!
O kurde.
Anyone approaches, shoot 'em!
Oh, don't worry, I'll be just fine. Now catch that bastard.
Co to jest za broń? Jaka broń? Koń.
All right, get after them!
Yeah.
Ale z tym pistolecikiem pa jak celuje ta typiara.
There, straight ahead. I saw 'em go through those bushes. Good shot. They're heading down the hill, to the water.
Ja pierdzielę, ile zwierząt zabijam.
By the shoreline. You picked the girl. All right, I think that last one's the boss.
Ginąć, śmiecie frajerskie.
Lasso him and we'll take him back to...
Kim wy jesteście, żeby uciekać przed Arturem Morganem, najwybitniejszym strzelcem, jaki istnieje na Dzikim Zachodzie?
Don't let him get away. Don't kill him yet. I want Tilly to have the last word on this bastard. Use the lasso.
Don't kill him yet.
Co się stało się? No a co miałem zrobić? Wysłuchać go? Dobra, no. Sorry.
All right, I think that last one's the boss. Lasso him in. We'll take him back to Tilly.
Dobra, nie usłyszałem, co?
Go on, rope that bastard.
Zdarza się chyba. Jestem za mocny po prostu.
Don't kill him yet. I want Tilly to have the last word on this bastard.
Takiego frajera na lasce to nawet się nie opłaca łapać, więc...
I'm warning you.
Dobra, teraz powoli skupienie i lecimy.
Come on, get him, Arthur.
Come here.
That's it. Now make sure you tie him up real good.
Get this off of me.
Nic z siebie nie zdejmę, frajerze. Trzeba było nie robić czegoś, co uczyniłeś już.
All right, you bring that bastard back to Tilly so we can all have a nice little chat.
Antoni Foremena.
I'm gonna head over there now to check she's okay.
Kim ty jesteś w ogóle? Jakiś no-name z ciebie.
With pleasure.
I'll take his horse. He won't be needing it no more.
No i dobrze. Załaduj. Ej, w końcu widzę narożnik ekranu.
Step.
Bez tego. Kamerka mi nie zasłania, tak ustawiłem wczoraj.
Do you have the first idea what you're getting into?
Więc zajebiście.
Damn coward.
Huh?
Masz w ryj, śmieciu, się nie odzywaj, niepytany. Myślisz, że co?
Do you have the first idea what you're getting into?
Jeszcze raz ci walnąć, czy coś do ciebie nie doszło?
I'm Anthony Foreman.
Well, thanks for the introduction, Anthony.
Mogę cię jeszcze znokautować, jak chcesz, bez problemu.
Is that Foreman with an E? I want the undertaker to spell it right.
Funny.
Masz w ryja, śmieciu.
Oh, shit. Funny bastard.
Ze sobą trzymam, frajerze.
Shut up.
All right, all right, damn it.
No i stul dziób już. Bo mi się ciebie słuchać nie chce. Ja tu wszystkich twoich zabiłem, więc się ciesz. Nikt nie żyje z twojego, nie wiem jak to nazwać.
All right.
Z twojej frajerskiej grupy, można o
Here's your man.
Bring him here.
tak powiedzieć jedynie.
Dump him on the ground here.
Połóż Anthony'ego Foremana na ziemi.
I want to get a good look at this monster.
I nie ściągnęło mi, dziwne. Macie tego śmiecia. Jeszcze go walłem o schody.
So he's still alive then?
Ah!
I guess.
<laughs>
You see this girl? You leave her alone.
She killed my cousin.
Your goddamn cousin had it coming, Anthony Foreman!
I don't care if she shot your daddy and cooked your mama for breakfast. She's mine. She ain't yours.
You know, a friend of mine, he always says, <clears throat> revenge is a fool's game. Now, you want all your boys dead?
Ale piękne słowa Dutcha.
She had her reasons.
We was family, Tilly Jackson.
You Foreman boys ain't no kind of family I want.
Kill him, Arthur.
You want that?
I want him to go away and tell the remaining of his cousins and the clowns he rides with to leave me alone.
Now, you think you can do that, Anthony? Or should I slit your throat and just save us all the bother?
Będę miał wybór, czy nie?
I'll leave you alone. History is done.
History is never done. It's your call, Arthur. But I'd slit his throat.
Go on. Finish the bastard off.
All right, you.
Come on. Let's get you home. Yeah!
No. Ciesz się, daruję ci życie, więc pierdzielaj mi z tego miasta i od nas. Nie, nie chcę tracić bez sensu honoru na jakiegoś frajera tępego.
Yeah.
To się nawet nie nadaje do niczego. To jest A. Sadie Adler. O! Dawno z nią misji nie miałem. Gdzie jest mój koń?
For Christ's sake.
Twoje konie są zbyt daleko.
Damn horse.
Co? Aha, bo on został na obozie, okej. Może teraz ten koń jest mój, nie wiem. Ogólnie powiem wam tak. O ja pierdzielę, jaka burza. No to wam chciałem powiedzieć. Nie, ale Sadie Adler jest fajna, bo ona jest taka bardziej męska niż inne kobiety. Bo chce z nami jakby współpracować. Nie chce tylko zamiatać, sprzątać, gotować i tak dalej, tylko chce naprawdę się przydać w tym gangu. Ja pierdzielę, a mi się podobają te błyski. Ja pierdzielę, to jest najlepsze, co może być w tej grze. Te burze, te uderzenia, te grzmoty. To tak realistycznie wygląda. I ten deszcz. Jesteśmy cały mokrzy.
Who goes there? Arthur, you dumbass!
Roll out the red carpet. Arthur's back.
Lenny, all good here?
Dobra, idziemy zobaczyć, co Sadie Adler chce od nas. Pytanie, czy to coś ciekawego.
In the swamp.
Yeah.
Like hell on earth.
It be freezing there.
Miss Grimshaw? Miss Grimshaw?
Co tam, Sadie?
How you doing, Mrs. Adler?
How are you? Been quite a journey since I joined you fellas.
Yes.
And now you and Dutch have joined high society. My Lord above.
Yeah, it seems so.
I think my days in polite society are over.
Well, I just saw Bill Williamson at a party at the Saint Denis's mayor's house. If he can do it, anyone can.
You get any leads?
Yeah, I think so.
You know so, Arthur Morgan. Come on. We need to talk.
Już idę.
Sadler, will you excuse us?
When you gonna let me come robbing with you, Dutch?
My lord, a few more like her, we could take over the whole world.
Yeah. A few more like her, there wouldn't be much of a world left.
Nie no, ona by się nadawała naprawdę na napad, tak sądzę przynajmniej.
Yes, perhaps. Now, the trolley bus station.
Po tym, co widziałem, jak strzela to.
I went down there. I took a look at it. I think we can hit it.
I ain't never robbed in a city before.
Well, you leave the planning to me. You'll ride with me.
Always.
Oczywiście.
Is it just you and me?
No, we'll need one more, I reckon.
I say Lenny.
Not Micah.
Well, that depends if you want a massacre or a payday.
No, I wish that there was something I could do to make the two of you get along better.
Well, that's easy. Make 'em change.
Very funny. What is that?
Co to jest?
What the hell have they done to him?
Look, there in the tree line. Everybody take cover! O'Driscoll boys are coming!
Ja pierdzielę, wyszmatławskie skurczybyki. A was nienawidzę. Giń, śmieciu i pierdzielony.
Women and children inside! Rest of you, hold your ground!
Przecież trafiłem go, no.
Arthur, they need help. Get down there. Damn crap. Come. Damn Driscoll.
Dobra, idę na dół może. Co to są za śmiecie? Możecie mi wytłumaczyć jeszcze takie coś zrobić?
Hold in here. Stay away from the window.
Że jest jakaś tragedia, żeby w ogóle coś takiego pomyśleć, żeby zrobić.
Get inside fast. Come on, quick. Don't let anyone back door.
Dobra, oko. Oko jest potrzebne. Giń. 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 To najlepszym strzelcem. Giń.
They're riding in.
Giń. Gińcie, tempaki szmatławskie.
Wagon! We're getting overwhelmed! Fall back to the house!
Dobra.
Falling back! Everyone stay calm. We need something in front of that door.
Co to mam popchnąć?
Get those doors barricaded quick.
Dobra, pchnę. A w taki sposób, okej.
Good. Now, everyone, I got this. Get these windows covered quickly. John, you take the windows over there. Charles, you take the side door there. Arthur, you take the windows in the back. Go.
No dobra.
Door's blocked off.
Ale rozbicie.
We said that Kieran's lost his head.
Ja pierdzielę, nie mogę trafić.
Is everyone accounted for? I think. Hey, I said is everyone accounted for?
Giń śmieciu. <clears throat>
No, I think.
Teraz twoja kolej. Teraz twoja i teraz twoja ostateczna.
Sadie, I gotta go help her. Cover me.
Who's this lady here? Dutch always had a fondness for women.
Sadie!
Sadie? Sadie!
O ja pierdzielę.
Sadie?
Ale zrobiła akcję teraz. No, jestem pod wrażeniem.
Why didn't you get inside?
And miss all this? Come on, Arthur.
Now we go back. We need you in the house, Mrs. Adler.
Oh, no, they don't.
Giń. Giń. No i giń. Dobra, rewolwery może teraz.
Over there! They're in a skiff!
Giń.
Sadie!
Teraz to. Teraz ty. I Ej! Śmiecie jedni. Tu jest jeszcze. Ty szmato jedna.
They need us in the house, Morgan!
Będziesz mnie od tyłu bił? To... Halo! Halo! Co tu się wydarzyło w ogóle? Żebym nigdy nie umarł na takim czymś. Nigdy w życiu. To jakiś bug był.
We need you in the house, Mrs. Adler.
Giń. No, serio? Czy to jest żart jakiś?
Your story is nearly dead.
We need somewhere to dock this boat.
Over there! They're in a skiff!
Sadie!
W wodzie się utop, ewentualnie.
Over here!
Giń.
This door ain't locked.
That's what...
They need us!
Ale headshot. Dobra, użyję sobie jednego i tyle. Giń. Dobra, leżą.
What are you doing, Mr. Morgan?
Rozwalam ich wszystkich, bo to szmaty są, wiesz, Sadie? Ale dostał na blisko.
Bastard!
You okay?
Zajebiście jest.
Follow me!
Giń. Mówiłem, że ja tu bym nigdy nie zginął.
You, let's go.
Bo trafiłem.
Hold back. They was ready for us.
Nice.
Run! Run! Cowards!
We okay?
Łatwo.
I think so. Except for Kieran here. Ugh, poor kid.
Biedny Kieran.
Mr.
Kolejny z gangu, który zginął.
Swanson, you take this boy and bury him someplace near, but not too near.
Of course. Charles, help me with the body.
We need to get this place cleaned up. Mr. Pearson, Miss Grimshaw.
Jeszcze go za włosy bierze, nie wierzę.
Already taken care of it. Come on now, work!
Colm O'Driscoll.
That man can really hate.
So can I, Arthur. So can I. We need to get moving. Away from here.
So we should start looking for another camp.
You ain't thinking big enough, Arthur. You ain't seeing the vastness of our problems and our opportunities.
I'm not sure I get you.
You will, son. You will. Meet me near the trolley station. We got work.
Czeka nas robota i musimy znaleźć kolejny
Shall we?
Yep.
obóz. Ale to jest wszystko takie, wiecie. Ciągle szukamy tego obozu. Ciągle uciekamy przed nimi. I zawsze nas znajdują. Ciągle biorą kogoś.
He saved my life, and I could not save his. Mrs. Adler fought braver than any of us. She is driven by powerful forces I scarcely understand. That's what love has done to her, I guess.
Masakra, widzowie. Kolejny znicz na czacie poproszę. Na Kierana. Biedny chłopiec. Ajajaj, czemu to tak zawsze musi wyglądać, że Że zabijają naszych. Dutch sprawdza uzyskane od Brontego informacje na temat stacji. Okej, dobra.
Morning, Arthur.
Gulasz jeszcze nie jest gotowy. Co wy mi o gulaszu piszecie, jak ja przed chwilą doświadczyłem śmierci kolegi, to chyba najtragiczniejszej, jakiej mogłem. A ja pierdzielę, nie. To jest chore, że w ogóle odciął mu łeb. Nie. Jak on w ogóle wyglądał na tym koniu. Dobra widzowie, w takim klimacie was zostawiam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole. Komentujcie, napiszcie znicz dla Kierana i widzimy się w kolejnych odcinkach. Kolejny odcinek o stacji z Dutchem. Zobaczymy, co nas czeka. Trzymajcie się, na razie, cześć.